Cześć, z tej strony ekipa z siłowni. Dzisiaj pogadamy sobie o barkach. Barki to jest jedna z najbardziej widocznych i zarazem najtrudniejszych do zbudowania mięśni. To one decydują o proporcjach sylwetki. Tworzą szerokość, kształt litery V i wizualnie poszerzają naszą górę ciała. Mimo to wielu trenujących nie potrafi ich skutecznie rozwinąć. I spróbuję wyjaśnić właśnie w tym filmie, dlaczego barki rosną wolniej niż inne partie, jak je trenować i jakie ćwiczenia naprawdę działają. Barki, czyli tak naprawdę anatomicznie rzecz biorąc mięsień naramienny, składają się z trzech głów. Przedniej, bocznej i tylnej. Przednia głowa odpowiada za to, żeby unosić ramię do przodu. I ona generalnie jest przez nas najbardziej katowana na treningach. Zaraz to wyjaśnię. Boczny akton barków odwodzi je na bok, a tylny akton barków cofa i stabilizuje ramię w tył. Czyli między innymi odpowiada za to, aby się nie garbić. I teraz dlaczego według mnie ludzie najczęściej katują przód barków, a inne części barków pozostają w tyle? Otóż przód barków pracuje podczas wyciskania na klatę. Nie wygląda on aż tak dobrze, jak boczna część barków. Dlatego powinniśmy się bardziej skupić na bocznej części barków, ponieważ to ona odpowiada za kształt litery V. Teraz, dlaczego u wielu osób barki nie rosną, tak jak inne partie mięśniowe? Powodów jest kilka. Przede wszystkim zbyt mała objętość treningowa, czyli za mało je ćwiczymy. Barki to mały mięsień, ale bardzo odporny na zmęczenie. Czyli potrzebują częstszego bodźca, najlepiej tak 2 razy w tygodniu. Po drugie, zła technika. Jeśli machacie ciężarem bez kontroli, nie aktywuje to włókien tak skutecznie jak powolne, celowe ruchy. Na przykład wznosy bokiem to ćwiczenie, gdzie lepiej nie brać dużo ciężaru, ale wykonać bardzo dokładny ruch. No, wznosy bokiem to jest ćwiczenie, gdzie bardzo łatwo o złą technikę. Tak naprawdę jeśli jakkolwiek machamy tułowiem, to już jest zła technika. Muszę pracować same w izolacji. I teraz przejdziemy do ćwiczeń. Najważniejsze ćwiczenie na boczną część barków to będzie unoszenie bokiem. I tu, tak jak mówiłem, nie chodzi o ciężar, tylko o napięcie mięśni. Nie bierzmy tutaj jakoś dużo ciężaru, ponieważ nie ma sensu. Lepiej wziąć mniej, ale lepiej. Szczególnie w tym ćwiczeniu. Ręce prowadź lekko ugięte w łokciach, zatrzymaj ruch na sekundę na górze, a opuszczaj powoli. 3-4 serie po 12-15 powtórzeń wystarczą. Drugie ćwiczenie to wyciskanie nad głowę, czyli tak zwane OHP, overhead press po angielsku. To jest najlepsze ćwiczenie na rozwój siły i masy barków. Kolejne świetne ćwiczenie to są odwrócone rozpiętki. Chodzi tu o to, że chwytamy uchwyty maszyny do rozpiętek i po prostu pchamy je do tyłu. Jest to ćwiczenie na tylny akton barków. Tutaj również warto pójść bardziej w technikę, ale zdecydowanie to odda. Co do tylnego aktonu barków warto dodać jeszcze, może zapomniałem, że jest on bardzo potrzebny przy wyciskaniu na klatę. To znaczy, czasami ludzie nie progresują na klacie właśnie dlatego, że mają niedorozwinięty tylny akton barków. Dlatego on jest tak istotny. Ale oczywiście paradoksalnie to głównie dieta.
Paradoksalnie to głównie dieta, proszę pani.
Jak mawiał owca WK. Hipertrofia, czyli wzrost mięśni, zachodzi podczas regeneracji, podczas snu.
I barki, tak jak każdy inny mięsień, potrzebują energii do wzrostu, czyli trzeba zadbać o nadwyżkę kaloryczną, minimum 1,5 grama białka na kilogram masy ciała, 1,5 do 2 gramów. No i te 8 godzin snu też jest mega istotne. Warto dodać, że ta regeneracja to nie jest taki dodatkowy szczegół, bo trening bez regeneracji nic nam nie da. Podsumowując cały ten odcinek, żeby zbudować duże barki, wystarczy pamiętać o trzech zasadach. Trenować się często, czyli około dwóch razy w tygodniu. Skupić się na bocznym i tylnym aktonie, ponieważ są one najważniejsze. Dbać o technikę i regenerację, a z czasem zauważysz, że twoja sylwetka staje się szersza, proporcje bardziej harmonijne. A więc dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca, mam nadzieję, że ci się przyda. Zostaw lajka, subskrypcję. Cześć!